A jesteśmy tutaj na drugiej części deptaka Posejdona, tak? Części turystycznej, tak? Czyli jesteśmy w Kato Pafos, czyli części takiej portowo-turystycznej. I ten w stronę portu, jak idziemy, mamy taki deptak turystyczny bardziej, tak? Kafejki i tak dalej, dużo turystów. Natomiast w tą części już się od tym momencie zaczyna. Idziemy te coraz lepsze restauracje, coraz lepsze jakby właśnie linia hoteli zaczyna się, linia apartamentów i hoteli. Jak to Aga powiedziała, <clears throat> która pracuje też na rynku hiszpańskim, taka jak w Marbelli Porto Banús, tak? Czyli taki centrum bardziej ekskluzywne i tak dalej. Więc jest to z jednej strony, jak mówiliśmy, miejscowość turystów takich rodzinnych, ale też jest część luksusowa, tak? Tu jest część luksusowa takich właśnie apartamentowców i hoteli wzdłuż morza. Są jeszcze w Pei prywatne wille, takie już super ekstra ekskluzywne, zamknięte osiedla dla po prostu no, osoby, które mają duży kapitał i cenią sobie prywatność. To też zobaczycie sobie w następnych wejściach. Natomiast tu zbliżamy się do części właśnie takiej, powiedzmy, w tej części Kato Pafos, no, ekskluzywnej, tak, premium. Apartamenty, jak widzimy tutaj. Też oczywiście jakbyście chcieli zainteresowani samymi apartamentami nad samą linią morza, także są możliwe. O, to typowe takie właśnie przejście jak w Marbelli z takimi palemkami. Bardzo skojarzenie takie jest no, ciekawe. Zobaczcie. Zbliżamy się tutaj, fajnie jest. No, więc tutaj, o, to się pokażę chwilkę. Także to już jest taka część wzdłuż linii morza, wzdłuż linii brzegowej. Dlaczego ona jest interesująca z tego względu naszego Invest Tripu? Bo nie mówimy oczywiście turystycznie tylko. Także są wille mniej więcej 700 tysięcy euro do miliona euro. W 200 metrach, 200 metrów chyba, z tego co pamiętam, wobec tej linii brzegowej, tak? Już pokażę jeszcze raz. To jest taki deptak, gdzie zaczynają się apartamenty, a następnie wielkie hotele. I 200 metrów jakby w głąb tutaj terenu znajdują się wille, 700 tysięcy euro, do milion, milion 100, tak? Gdzie możecie to spokojnie zarówno dla siebie, zarówno także inwestycyjnie na krótki termin wynajmować osobom, które tutaj cały czas chcą, tak? Osoby z większym kapitałem także, którzy nie chcą po prostu apartamentów w jakimś hotelu wykupywać, tylko po prostu chcą sobie willę wykupić, bo jest tu ruch z różnych kierunków świata, tak? Polaków, Rosjan, Żydów, Izraela, Także z Afryki ludzie są, tak? Także są dużo różnych, różnych kierunków, które tutaj chcą spędzać czas. I także na jednym filmiku, co pokazywałem wcześniej, apartamenty. Największe apartamenty tam są od 700 tysięcy euro w górę się zaczynają. Przy samej linii brzegowej, tak zwane Soho, gdzie obok są hotele i tam spokojnie po 800 nawet euro, 800 nawet do 1000 euro możecie w sezonie wynajmować za dzień taki apartament. Także sobie możecie policzyć 800 do 1000 euro za dzień apartament. W jakim czasie możecie to zwracać? Możecie to zwrócić? O, tutaj pokażę Wam. To jest część już, widzicie, takich apartamentów, tak? Apartamenty się zaczynają. Piękne kawiarenki. No jest tu przepięknie, cudownie, tak? No co dużo mówić. Sam obraz mówi za siebie. Ja sobie tak spokojnie przechodzę. Pewnie nie wiem, czy tak cały czas będę szedł, jakąś przerwę zrobię, bo ta linia brzegowa jest bardzo się długo ciągnie. Tych hoteli tutaj jest i kasyn. I kasyn jest tutaj, też jest chyba kasyno, z tego co pamiętam. I właśnie na linii kasyna i jednego z większych hoteli mamy te wille, tak? Mamy te wille i te apartamenty. Jak chcecie dla siebie fajnie mieć piękne miejsce, 700 tysięcy w górę za apartament i 700 tysięcy w górę za willę, to jest tutaj możliwe, tak? Bardziej w głębie wille są, w głębiej willi, troszkę dalej od centrum, od Kato Pafos, są za około 500 tysięcy euro, tak? Więc tak trzeba liczyć. Apartamenty takie, które zaczynają się 45-50 metrów, w okolicach 200, 170, 200 tysięcy euro, też są blisko 200 metrów, czy powiedzmy 500 metrów, pół kilometra do kilometra od brzegu. No i czym dalej, to prawda, te ceny troszkę spadają i one nawet są po 170 tysięcy euro, czyli 700 tysięcy złotych za mieszkanie 45-metrowe czy 50-metrowe. A także wille w kwotach 450 tysięcy złotych w Pei, na przykład w Pei mam ciekawe bardzo willę, około 500 tysięcy euro, przepraszam, 500 tysięcy euro. Także no zapraszam. O, pokażę jeszcze tych kawałek. Tak, tutaj piękne sobie, ktoś sobie odpoczywa. Musimy ciszej troszeczkę. Tak. No dobrze, idziemy dalej i napawamy się tym pięknym widokiem. W Polsce troszkę chłodniej, a tu jest bardzo gorąco dzisiaj, powiem wam, bardzo, bardzo gorąco. Jest wspaniale.
I tu tak widzicie, to jest jeden z hoteli wzdłuż linii brzegowej w Pafos. Czyli czym dalej jakby tutaj się posuwamy, to wzdłuż linii brzegowej, tu mamy plażę piaszczystą. Jedną z najmniejszych plaż piaszczystych. Dużo jest to plaż kamienistych. To jest prywatna plaża przy hotelu. I za tymi hotelami znajdują się te inwestycje, wille mniej więcej 700 tysięcy euro, milion euro. No i jak widzicie, jest turystów sporo, jesteśmy poza sezonem. Jesteśmy poza sezonem, jest to sporo turystów. I możecie spokojnie taką willę nabyć i ją wynajmować, tak? Czyli turyści tutaj płacą konkretne ceny, a wy możecie wynajmować te wille lub apartamenty, które są tak zwanym nie tylko są poszczególnymi pojedynczymi budynkami, ale one są tak zwanymi resortami, tak? Czyli budynkami, w których jest spa, jest recepcja pełna, czyli jest siłownia, jest jakieś centrum wellness, czyli nabywacie inwestycję, obiekt, apartament lub willę. I tutaj mówię, to są takie już ceny, bo są przy samym linii brzegowej 700 tysięcy euro. Czy to willa, czy apartament, takie są ceny wyjściowe. Tu jest taki prywatny, przy hotelowym, taka fajna restauracja. Zamknięte imprezy tutaj się odbywają. Może pokażę chwilkę. No, taki bardzo fajny stylu architektonicznym. O. I jak widzicie, to jest linia brzegowa, ten to jest ten hotel. A tu są jeden z dwóch wieżowców w Pafos, które więcej takich wieżowców nie powstanie, z tego co wiem. I tutaj są apartamenty bardzo wysokie, ponad 100 metrów, to są właśnie ponad milion euro. Mniejsze są tu po 700 tysięcy euro. Te już są wykupione. Natomiast drugi budynek się buduje obok. Za chwilkę wam pokażę. I tutaj sprzedaję te apartamenty. Także jak jesteś zainteresowany, zapraszam serdecznie. Jak widzicie, ruch jest cały czas. Także to jest inwestycja pełnoroczna. W zimę, także tutaj oczywiście temperatura jest taka, jaka jest. Jak to jesteśmy teraz w listopadzie. W zimę też jest ciepło. Ale też ludzie przyjeżdżają na sporty zimowe, tak? Bo są tu też sporty zimowe, bo są góry. Są góry i jest śnieg, co ciekawe. Także idziemy, zbliżamy się do jedynych wieżowców Pafos, które mają zgodę na budowę na takiej wysokości, tak? Takich budynków już nie będzie.
Czyli będzie jeszcze jeden budynek, w związku z tym jakby konkurencja wynajem jest mała, to jest taka główna ulica. I tutaj możecie mieć apartament, który całorocznie możecie wynajmować i przyjeżdżać sobie kiedy chcecie, tak? Piękne apartamenty. W innym filmiku, który podlinkuję, będziecie mogli sobie to zobaczyć. Także zapraszam serdecznie obejrzeć te inwestycje, które są przy hotelach, przy linii hoteli, przy linii kasyn Pafos. Pozdrawiam serdecznie i następnym razem oglądamy kolejne rzeczy. Cześć!